Krzysztof, Sara, walc wiedeński, standard, ale niestandardowy. Zaczęliście zupełnie inaczej i zebraliście same dziesiątki prawie.
Tak, postanowiliśmy trochę pomieszać style.
Prawie, prawie, prawie.
Jak usłyszeliśmy piosenkę, którą dostaliśmy, Lose Control, świetną piosenkę, która cały czas teraz leci w radio. Stwierdziliśmy, że zrobimy taki mariaż trochę współczesnego, trochę coś takiego innego i do tego jeszcze walc, żeby to był taki brudny walc, taki emocjonalny walc. Mieliśmy różne inspiracje swoje z amerykańskiej wersji tańca z gwiazdami, nie tylko amerykańskiej. Stwierdziliśmy, że skoro tak się układa i mamy taką piękną balladę, która nie jest taka tylko i wyłącznie do tego, żeby jak trzpiotki przetańczyć ładnie walca, to pobawimy się formą.
Tak, jest opowieścią, to po prostu pobawimy się w opowieść i też odegramy coś na tym parkiecie, nie tylko odtańczymy.
Ja uważam tutaj, jak dzisiaj jurorzy mówili, że podobnie jak ze śpiewem, można śpiewać nieczysto i to się wybacza, ale nie wybacza się, jak się śpiewa bez serca, prawda? I w tym tańcu też właśnie staramy się szukać zawsze jakiejś opowieści, żeby to był taniec, ale nie tylko taniec, tylko też jakaś mała, mała, większa opowieść, historia.
Historia. Tak.
Tych nieczystości było niewiele, tylko na samym początku, ale później wszyscy zaczęli się zachwycać tym, co widzieli na samym początku i później przez cały taniec. Kupiliście jurorów i publiczność. Te emocje w was żyły.
Na celu kupować ich, ale bardzo się cieszymy.
Tak. Myśmy mieli chyba przyjemność zatańczenia tego, bo już czekaliśmy, tak, już czekaliśmy od piątku, żeby to zatańczyć.
Tak, i w ogóle stworzenia tego. Tak, to jest jedna z tych choreografii, co nam się po prostu cudownie tańczyła.
Już nas nosiło. Tak. Ona sama się trochę, znaczy nie sama, bo to Sara, że tak powiem, ją ukształtowała po nocach, w bólu, w bólach i tak.
Więc sama, tak. Po nocach, ale nie, ale tak. Ale tańczyła się sama.
Nie, to chyba ci się łatwo układało, nie? Bo ta piosenka jest świetna po prostu, nie?
To mi się... Tak, jak wychodzimy od tego, co jest w środku, to za każdym razem naprawdę to nie jest odtwarzanie, tylko to jest po prostu przetańczenie pełnym sobą i nie wymaga to wtedy zbyt dużo wysiłku.
To wychodzi ruch. A że my uwielbiamy łamać konwencje i zaskakiwać i troszeczkę robić czasem inaczej, no to myślę, że program Taniec z Gwiazdami jest świetną platformą do tego, żeby troszeczkę...
Takie switche. Nieustannie się bawić.
To jest też program typu show, gdzie jakby trzeba cały czas coś nowego znajdować.
Tak.
No i my w tych materiałach odnajdujemy cały czas jakieś inne swoje twarze.
I mamy z tego bardzo duży fan.
Tak.
No.